Posłowie wypowiedzieli nam wojnę. Posłowie wypowiedzieli wojnę naszym siostrom, naszym matkom i naszym córkom. Wypowiedzieli wojnę polskim kobietom. Jesteśmy tutaj dzisiaj, żeby odpowiedzieć im. Jesteśmy tutaj, żeby zatrzymać prawicowych fanatyków, żeby pokazać im, że nie damy sobie wciskać kolejnych zakazów. Nie pozwolimy zamienić szpitali w izby tortur, a lekarzy w więziennych strażników. Nie pozwolimy zamienić naszego życia w koszmar pełen bólu i cierpienia. Nie damy sobie wmówić, że barbarzyństwo to kompromis. Nie będziemy prosić się o łaskę. To nie kompromis, to kompromitacja. To nie kompromis, to kompromitacja. To nie kompromis, to kompromitacja.
To nie kompromis, to kompromitacja. To nie kompromis, to kompromitacja.
Będziemy walczyć, bo czarny protest pokazał naszą siłę. Tysiące Polek ubrało czerń i pokazało, że są gotowe wystawić opór. Nasza solidarność zaskoczyła prawicowych fundamentalistów. I mają oni się czego bać, bo czarny protest trwa. A my stoimy razem, solidarnie, przeciwko fanatykom!
Trzymamy fanatyków!
Zatrzymamy fanatyków!
Jest moc. Dziękuję wam, że jesteście. Mam ten zaszczyt, żeby was przywitać. Witam wszystkich. Witam kobiety i mężczyzn. Przede wszystkim chcę powitać koleżanki, przyjaciółki, sąsiadki, znajome i nieznajome. Ustawa o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży obowiązuje w obecnym Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. dwadzieścia sześć lat. Przerwanie ciąży jest możliwe w trzech przypadkach. Kiedy ciąża jest wynikiem gwałtu, kiedy ciąża stanowi zagrożenie dla życia lub zdrowia kobiety ciężarnej i po trzecie, kiedy istnieje duże prawdopodobieństwo ciężkiego, nieodwracalnego upośledzenia płodu albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu. dwudziestego drugiego września, dziesięć dni temu, Sejm Polski obradował nad dwoma projektami zmian w obecnej ustawie. Komitet Ratujmy Kobiety proponował, by aborcja była możliwa do dwunastego tygodnia ciąży, a później w tych samych przypadkach co obecnie. Projekt Stowarzyszenia Ordo Iuris chce wprowadzenia całkowitego zakazu aborcji. Dodatkowo kar więzienia za wykonywanie zabiegu, a także za nieumyślne spowodowanie poronienia. Nasi przedstawiciele w Sejmie projekt liberalizacji odrzucili w pierwszym czytaniu. Z naszego okręgu wszyscy posłowie zagłosowali za odrzuceniem tego projektu. Projekt zaostrzenia stop aborcji został przyjęty do dalszych prac. Głosowali w naszym okręgu Anna Zalewska, Ireneusz Zyska, Michał Dworczyk i Wojciech Kurdej. Zapamiętajmy te cztery nazwiska. Rozliczmy ich w przyszłych wyborach. dwudziestego piątego września rozpoczęły się w wielu miastach protesty kobiet i pozostałych męskich obywateli. Można zaobserwować w Polsce i na świecie pospolite ruszenie. Wysunięto pomysł strajku ogólnopolskiego i dlatego tu jesteśmy.
Protest! Czarny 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 protest!
Jesteśmy dzisiaj w wielu miastach Polski, w ponad dwustu miastach. Dzisiaj protestują tysiące kobiet. W Polsce wiszą plakaty, wszędzie są ulotki w gazetach i artykuły.
Czarny protest! Czarny protest! Czarny protest! Czarny protest!
Czarny protest! Czarny protest! Jeszcze raz witam wszystkich tych, dla których prawo do nietykalności i wolności osobistej zagwarantowane w artykule czterdziestym pierwszym Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej jest nadal prawem. Nasz czarny protest to niezgoda na dyskryminację kobiet w naszym kraju. Artykuł trzydziesty drugi Konstytucji mówi: wszyscy są wobec prawa Wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne.
Równość! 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 Równość!
Stąd nasze pytanie, dlaczego to kobietom ogranicza się prawo do samodecydowania o swoim życiu i zdrowiu?
Równość! Równość! Równość!
Dlaczego proponowana ustawa ogranicza kobietom prawo do badań prenatalnych, skoro mężczyźni są badani diagnostycznie?
Równość! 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 Równość!
Dlaczego zmusza się kobiety do rodzenia dzieci z gwałtu? Hańba!
Hańba! Hańba!
Dlaczego zmusza się dziewczynki, by rodziły dzieci swoim zwyrodniałym ojcom z gwałtu kazirodczego?
Razem hańba! Hańba! Hańba!
Dlaczego kobiety mają rodzić dzieci oprawców gwałtów zbiorowych?
Hańba! Hańba! Hańba!
Dlaczego mamy rodzić płody zdeformowane czy bez mózgu?
Hańba! Hańba! Hańba!
Dlaczego mamy umierać, jeżeli ciąża okaże się pozamaciczna?
Hańba! Hańba! Hańba!
Dlaczego mamy stawać przed sądem, jeżeli poronimy?
Hańba! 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 Hańba!
Dlaczego mamy iść do więzienia za urodzenie martwego dziecka?
Hańba! Hańba! Hańba!
Dlaczego mężczyźni gwałciciele będą bezkarni, bo kobiety będą bały się przyznać, że stały się ich ofiarą?
Razem hańba! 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 Hańba!
Dlaczego nasze dzieci umierać będą, skoro lekarze będą bać się kar za badania prenatalne?
Hańba! Hańba! Hańba!
Razem krzyczymy!
Dlaczego mamy patrzeć na śmierć własnego dziecka, które nie miało szansy, by samodzielnie utrzymać się przy życiu?
Krzyczymy razem hańba! Hańba! Hańba!
Dlaczego mamy uciekać z własnego kraju, by być wolnymi?
Hańba! Hańba! Hańba!
Dlaczego ten rząd traktuje nas jak rolę matki, bezduszne i bezmyślne stwory?
Hańba! Hańba! Hańba!
I dlaczego odmawia się nam sumienia, rozumu i wiary?
Hańba! Hańba! Hańba!
Nie jesteśmy za głupią, bezduszną aborcją. Nie jesteśmy za uśmiercaniem nienarodzonych dzieci. Jesteśmy za prawem do równości, za równością w prawie do zdrowia i życia wszystkich obywateli.
I razem równość! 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 Razem krzyczmy! Rząd nie ciąża! Można usunąć! Rząd nie ciąża! Można usunąć! Rząd Dziewczyny, w górę wieszaki, jeśli je mamy! W górę wieszaki! W górę wieszaki! W górę! W górę wieszaki! Jeszcze raz! Rząd nie ciąża! Można usunąć! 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 W górę wieszaki! W górę wieszaki! Rząd nie ciąża! Można usunąć! Rząd nie ciąża! Można usunąć!
Mam na imię Weronika i mam osiemnaście lat. Zmiana tej ustawy dotyka mnie i moje pokolenie chyba najmocniej. Jestem tu w imieniu moich koleżanek, młodych kobiet, które za chwilę skończą szkołę i staną u progu dorosłego życia. Ta ustawa to zamach na naszą wolność. Dlaczego? Odmawia nam się podstawowego prawa człowieka. Człowieka, młodej kobiety. Prawa do badań, leczenia, a nawet życia. My, młodzież, wiemy, co jest dla nas dobre, a co nam szkodzi. Wychowanie do życia w rodzinie, czyli W D Ż, w mojej szkole praktycznie nie istnieje. Edukacja seksualna jest właściwie ignorowana, a my, młodzież, praktycznie jesteśmy skazani na internet. Dlaczego moje pokolenie uczy się z YouTube'a i innych podobnych portali internetowych? Dlaczego nie zasługujemy na porządną edukację seksualną? Uczą nas, że za zachowanie seksualne chłopców odpowiada przede wszystkim dziewczyna. Teraz to zresztą w sytuacji strajku też słyszymy. Bo gwałci się za krótką spódniczkę, za alkohol, za makijaż. A co z G H B? A co z narkotykami dorzucanymi do napoju? Dlaczego wciąż obarcza się winą dziewczyny? A ciążę trzeba donosić. Zgwałcona? Eee, na pewno chciała. Mogła w domu siedzieć. Ile ohydnych słów muszą usłyszeć kobiety, dziewczyny. W szkołach wmawia nam się, że jedyną skuteczną metodą antykoncepcyjną jest kalendarzyk, a za bezpieczny seks odpowiedzialna jest przede wszystkim kobieta. Mamy się uczyć religii, matematyki, a nie antykoncepcji. Tylko że dziewczyna niepełnoletnia może iść do ginekologa tylko z rodzicem, natomiast do dentysty czy laryngologa już niekoniecznie.
Mama pomoże, ale mama niekoniecznie zna się na wszystkim. A seksuolog? Czy ktoś słyszał o takim specjaliście w naszej okolicy? My, młode dziewczyny, nie możemy postępować zgodnie z sumieniem, ale za to wiemy, że lekarze i farmaceuci mogą stosować klauzulę sumienia i odmówić kobiecie pomocy. Wiemy też, że w Sejmie został złożony kolejny projekt ustawy antyaborcyjnej. W tej nowej proponowany jest całkowity zakaz sprzedaży, reklamowania i udostępniania środków wczesnoporonnych i antykoncepcyjnych. Za tabletkę po będzie grozić dwa lata więzienia. My, młode Polki, nie możemy oficjalnie, samodzielnie, bez zgody rodziców korzystać z poradni ginekologicznej, ale będą nas wsadzać do poprawczaków za tabletki antykoncepcyjne. My, młodzież, chcemy mieć prawo do dbania o swoje zdrowie. My, młodzież, chcemy dobrych i dostępnych poradni ginekologicznych. My, młodzież, chcemy prawdziwej edukacji seksualnej w szkołach. Ja, Weronika, chcę wyboru i wolności.
Dziewczyny, kobiety, słyszycie mnie? Nastolatka to dziecko, nie matka. Krzyczymy nastolatka
To dziecko nie matka! Nastolatka to dziecko nie matka! Nastolatka to dziecko nie matka! Nastolatka to dziecko nie matka!
Krzyczymy!
Są niezwyciężone! Kobiety zjednoczone! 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 Są niezwyciężone!
Uwaga, zapraszam fragment rozmowy z rodzicami, w którym profesor Hazan odmówił prawa do aborcji. Powinniśmy pokazać zdjęcia naszego dziecka. Wodogłowie, brak części kości czaszki, w miejscu nosa dziura, rozszczepy kości policzkowej, wypłonięte oczy, brak powiek. Widok drastyczny. Wtedy ludzie, którzy uważają, że profesor uratował życie, zrozumieją, że tego życia nie można było ratować. Że to dziecko nie było niepełnosprawne, które można pielęgnować, leczyć, wozić na wózku. Profesor może bezkarnie obrażać nasze uczucia, mówiąc, że chcieliśmy zabić własne dziecko, a ja chciałam dać mu lżejszą śmierć. Tyle. Jedyne, co mogłam dać mojemu dziecku, to to, żeby nie cierpiało.
Proszę Państwa, takich dramatów będzie jeszcze więcej, jeśli pozwolimy, by fanatycy religijni wykorzystujący wiarę do swoich interesów odmawiali nam prawa do myślenia i czucia. Dlatego musimy powstrzymać piekło kobiet.
Solidarność naszą bronią! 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 Krzyczymy, nie boimy się! Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią! Dziękuję wam!
Wczujmy się w sytuację kobiety, której zabroniono decydować o własnym życiu. Kim jesteśmy, żeby twierdzić, co czuje zgwałcona kobieta? Kim jesteśmy, by wmawiać jej, co będzie dla niej lepsze? Nie każda z nas jest na tyle bohaterska, by urodzić dziecko z gwałtu. Możemy sobie tylko wyobrażać, co czuje taka kobieta. Więc wyobraźmy sobie kobietę, która cierpi, przeżywa traumę, która nie może pogodzić się z losem. I ta kobieta zostaje zmuszona do przeżywania na okrągło najgorszych wydarzeń w jej życiu. Czy chcecie tego dla swoich sióstr, córek, żon? Czy chcecie tego dla wszystkich kobiet? Istnieje wiele sytuacji, w których żadne z nas nie może powiedzieć, jak kobieta będzie się czuła i czego będzie potrzebowała. I my, walczący o wybór, potrafimy przyznać, że nie jesteśmy w stanie ocenić, czego dana kobieta potrzebuje. Natomiast prawicowe i kościelne lobby zdaje się lepiej od kobiet wiedzieć, jak się będą czuły w danej sytuacji. Albo nawet nie udaje, że zdrowie i psychika kobiet są istotne i zamienia kobiety w inkubatory. Apelujemy o wolność wyboru i o niewmawianie nam, co będziemy czuć i myśleć. Wiele z nas może cieszyć się z macierzyństwa. Podczas ciąży też czułyśmy się bezpiecznie. Gdy ustawa antyaborcyjna wejdzie w życie, żadna z nas nie będzie miała tego komfortu. Żadna z nas nie będzie czuła spokoju. Po wprowadzeniu ustawy antyaborcyjnej nawet kobieta chcąca macierzyństwa będzie się bała okresu ciąży. Będzie się bała, że gdy poroni, będzie ciągana po komisariatach, a może nawet i sądach. Będzie się bała, że gdy okaże się, że ciąża zagraża jej życiu, będzie musiała umrzeć w imię przepisów władzy. Nie pozwólmy, by kobiety chcące ciąży bały się jej. Nie pozwólmy, by matka trojga dzieci umarła, bo zabroniono usunąć jej ciążę zagrażającą jej życiu. Walczmy o to, by kobiety czuły się bezpiecznie i chciały rodzić dzieci. Ustawa antyaborcyjna sprawi, że będziemy się bały o własne życie.
Jeszcze mamy czas, by temu zapobiec, jeszcze mamy czas, by walczyć o wybór. Nie zmarnujmy tego. Ręce precz od naszych ciał!
Ręce precz od naszych ciał! Ręce precz od naszych ciał! Ręce precz od naszych ciał! Ręce precz od naszych ciał! Ręce precz od naszych ciał! Ręce precz od naszych ciał! Ręce precz od naszych ciał! Ręce precz od naszych ciał! Ręce precz od naszych ciał!
Z okazji protestu mówi się nam, kobietom, że nie wiemy, o czym mówimy. Dlatego dziś zdecydowałam się podzielić z Państwem moją historią. W dziewięćdziesiątym szóstym roku zdiagnozowano u mnie raka szpiku kostnego. Kilka lat później, w dwa tysiące pierwszym roku, ku zdziwieniu lekarzy i moim, okazało się, że jestem w ciąży. Miałam być bezpłodna, a jednak ciąża mogła wywołać nawrót choroby. Wówczas stanęłam przed wyborem dokonać legalnej aborcji, czy urodzić i ryzykować życie. Dziś mam wspaniałą córkę, ale dokonałam wyboru, bo go miałam. Kilka lat później również postanowiłam zaryzykować i świadomie zdecydowałam się na kolejne dziecko. Nie udało się. Osiem miesięcy walczyłam o życie, ale miałam wybór i go dokonałam, to była moja decyzja. Jesteśmy kobietami świadomymi i chcemy prawa wyboru. Nie zgadzam się, aby dzieci rodziły dzieci. Nie zgadzam się, aby ofiary gwałtu musiały rodzić dzieci swoich oprawców. Nie zgadzam się, aby kobiety musiały nosić pod sercem dzieci tylko po to, by oglądać ich śmierć. Nie zgadzam się, by kobietom zabrano wybór rodzić czy żyć. Nie zgadzam się na zakaz badań prenatalnych. Nie zgadzam się na przesłuchanie kobiet, które właśnie poroniły. Nie zgadzam się na prokuratorów, nie zgadzam się na oceny. Samym prawem nie zmusimy do miłości. Samym prawem nie zmusimy do wychowania. Będą beczki, będą noworodki w śmietnikach i w toaletach. Dziś rano pan minister Waszczykowski powiedział: bawcie się dobrze, dziewczyny. To nie jest zabawa, panie ministrze, to jest nasze życie, chcemy wyboru.
Hańba!
Hańba!
Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Nie chcemy aborcji! Chcemy wyboru! Nie chcemy aborcji! Chcemy wyboru! Nie chcemy aborcji! Chcemy wyboru! Nie chcemy aborcji! Chcemy wyboru!
Nie chcemy aborcji!
Chcemy wyboru!
Ja jeszcze chciałam przytoczyć słowa pani doktor Kujawy, lekarki polskiego pochodzenia mieszkającej w Australii. Ostatnio proponowana przez polski rząd ustawa dotycząca bezwzględnego zakazu przerywania ciąży jest ignorancka, upokarzająca i również niebezpieczna. Jeżeli ta ustawa zostanie wprowadzona, będzie to olbrzymim krokiem wstecz nie tylko dla polskich kobiet, ale i dla całego polskiego społeczeństwa. Moja opinia lekarza dotycząca aborcji jest prosta. Opinia nie należy do mnie, ani do obecnego prezydenta, ani obecnie rządzącej partii, kościoła czy żadnej postronnej osoby. Należy wyłącznie do samej kobiety. Moją rolą jako lekarza jest pomagać kobiecie bez osądzania jej. Jeszcze podsumowanie. Gdy jest zakaz aborcji, aborcja jest wykonywana metodami dziewiętnastego wieku, niebezpiecznymi i drastycznymi. Legalna, współczesna aborcja to jest przede wszystkim aborcja farmakologiczna. Nie pozwólmy, aby takie prawo weszło w życie.
Moi drodzy, dlatego ostatnie nasze hasło, które krzyczymy, to jestem, myślę, decyduję. Jestem, myślę, decyduję! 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 Jestem, myślę, decyduję!
Serdecznie, że przybyliście na to spotkanie. Niniejszym rozwiązujemy je. Yy, nasz protest to jednak nie koniec. Musimy być przygotowani na to, że ustawa zostanie uchwalona o dwudziestej czwartej, a podpisana zostanie przez prezydenta o czwartej czterdzieści pięć. W nocy oczywiście. Ale będziemy w tak zwanej, będziemy w tak zwanej zamrażarce, więc będziemy cały czas tkwiły w niepewności. Musimy być na to przygotowani, musimy się organizować i musimy się spotykać.
Jeszcze moment. Mogliśmy się spotkać yy, i nas słychać było i widać było dzięki burmistrzowi. To wszystko dzięki burmistrzowi. Jest, podziękujmy mu. Dziękujemy.